Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
No, stęskniłem się, yy, chciałem wrócić yy, do Pucharu Świata i przenieść dobre skoki z Pucharu Kontynentalnego. Yy, no, troszeczkę borykałem się z problemami z pozycją dojazdową. Tu trochę zmieniła się yy, kąt nachylenia skoczni samego progu, ale udało się to yy, w, w odpowiednim momencie yy, yy, znaleźć tą, tą dobrą pozycję. Znaczy, no, u góry jest to samo, co było, troszeczkę jest bardziej zjazdowy próg i tam po prostu trzeba być sfokusowanym. A później jest y, troszkę niższy pięt-, pierwszy pułap lotu, troszeczkę ta pierwsza faza lotu jest niższa, myślę, że dużo niższa i później jest tak jakby bardziej lotna ta skocznia. Nie wiem, co spowodowało to, że sprawia wrażenie, y, jakby po prostu tam odciągało w drugiej fazie i taka jest y, na pewno przyjemniejsza i ten przeciwstok jest y, bardziej taki łagodniejszy, nie dobija tak w kolana, jak dobijał. Jaką formę przywiozłem? No zobaczymy. No, będę chciał skoczyć swoje dobre skoki.